Znowu trzecia w nocy, siedzę sam i sobie myślę o tym, jak między nami było kurwa zajebiście. Kochałem ją bardziej niż ciągnęło mnie do dragów, za tobą poszedłbym w ogień, dał wpędzić siebie do piachu. Jak nie ta, to następna, no kurwa bardzo śmieszne. Przy nikim innym nie czułem się nigdy tak bezpiecznie. Pierwsze związki są przelotne i wcale tak nie bolą. Ze mną jest inaczej, o prawie skończyłem ze sobą. Prawie skończyłem ze sobą po związku z pewną osobą, przy której życie miało barwy, jakich nie poznałem dotąd. Wszystko przy niej było lepsze, piękniejsze, zabawniejsze. Przeciwnie do tego czuje się teraz moje serce. Była moim narkotykiem, lekiem na zły humor, poprawiała mi nastrój, rozgrzała me serducho. Była moim narkotykiem, moim narkotykiem, moim narkotykiem, moim narkotykiem. Była moim narkotykiem, lekiem na zły humor, poprawiała mi nastrój, rozgrzała me serducho. Przy niej dało się zapomnieć o wszystkim dookoła, a teraz jej nie ma, no kurwa jaka szkoda. Znowu trzecia w nocy, siedzę sam i sobie myślę o tym, jak między nami było kurwa zajebiście. Kochałem ją bardziej niż ciągnęło mnie do dragów, za tobą skoczyłbym w ogień, dał wpędzić siebie do piachu. Jak nie ta, to następna, no kurwa bardzo śmieszne. Przy nikim innym nie czułem się nigdy tak bezpiecznie. Pierwsze związki są przelotne i wcale tak nie bolą. Ze mną jest inaczej, o prawie skończyłem ze sobą. Nie chcę więcej się zakochać, mam dosyć tego uczucia. Oddałbyś za kogoś życie, a ten tylko chce poruchać. Dbasz o nią jak ja pierdolę, robisz wszystko co możesz. Zostańmy przyjaciółmi, nie jestem gotowa na związek. I na tyle możesz liczyć, na zwykłą kurwa przyjaźń. I nie licz na nic więcej, no chyba że w kasie pływasz. I pogódź się z tym w końcu, że ona nie jest dla ciebie, ona jest klasę wyżej i nie dostrzega ciebie.